Czy wiesz, że zaledwie kilka minut dziennie oraz cztery proste kroki oddzielają Cię od Twojego marzenia? Ale zanim do tych prostych kroków przejdziemy, koniecznie pamiętaj o subskrypcji kanału, o zostawieniu komentarza oraz o podzieleniu się tym wideo ze swoimi znajomymi. Pierwszy krok, który jest najważniejszy, to jest oddzielenie siebie od swojej obecnej rzeczywistości. Co mam na myśli od swojej obecnej rzeczywistości? Większość osób nigdy nie są tu i teraz. Zazwyczaj albo myślą o tym, co ma się wydarzyć, albo żyją w przyszłości. I tracą to, co jest najważniejsze, oraz tracą to okno, ten moment, kiedy trzeba kreować, trzeba manifestować, trzeba tworzyć swoje życie. One po prostu są wtedy na takim autopilocie, myślą nie wiadomo o czym, no i potem mają nie wiadomo co w swoim życiu. Więc Twoim zadaniem w pierwszej kolejności będzie raz dziennie, idealnie to można zrobić kilka razy dziennie, dosłownie na parę minut, albo się położyć, albo się wyciszyć, usiąść z słuchawkami na uszach, jeżeli gdzieś tam jesteś w biurze, jakiś jest hałas, nie możesz się od tego odciąć, żeby się odciąć od świata i skupić się na sobie, na tu i teraz, na swoim oddechu, na tym, że Ty jesteś, że to się dzieje tu, że ja teraz nagrywam, że to jest tu, że ja siedzę, jak ja się czuję, jak, jest, jak się czuje moje ciało. Skupić się na sobie. Odepchnąć od siebie moment, kiedy zrozumiesz, że przeszłość to jest iluzja, to się już wydarzyło, tego nie ma. Przyszłość to też jest iluzja, bo nie wiadomo, czy będzie tak, jak chcesz, żeby było i to gdzieś jest tam daleko, ale to, co jest najważniejsze, to jest tu i teraz. I kiedy Ty nie jesteś w tym momencie tu i teraz, Ty nie masz tej możliwości kreować i tworzyć, nie masz tej możliwości mieć takie życie, o którym pragniesz, tylko po prostu niesie Cię gdzieś rzeka nie w tym kierunku. I pierwsze, co robisz, to siadasz i skupiasz się na ciele, na swoim oddechu. Zamykasz oczy na chwilę. Najważniejsze w tym procesie będzie to, żeby wywalić z głowy wszystkie myśli. Podejrzewam, że to będzie bardzo trudne. I teraz Twoim zadaniem będzie podzielić się w komentarzu, na ile to było dla Ciebie trudne i jakie myśli Ci do głowy wpadały. Ja po raz pierwszy robiąc um, takie zadanie, próbując się wyciszyć, przemyślałam wszystko na świecie. Uświadomiłam sobie, że zaczęło się od, od, od remontu, po wychowanie dzieci, po, po mój biznes, po odchudzanie, wszystko. I te myśli, jak takie okropne, ohydne, obrzydliwe muchy, inaczej to nie nazwę, jedna za drugą atakowały mój umysł do momentu, dopóki nie przypomniałam sobie, okej, dobra, nie teraz. Odejdźcie, dajcie mi chwilę, chcę pobyć w ciszy, chcę pobyć ze sobą, chcę poczuć swoje ciało, chcę poczuć tą wewnętrzną moc, która powoduje, że ja w życiu mam to, co ja mam. Chcę sobie przypomnieć, kim ja jestem, czyli taki powrót do korzeni, powrót do swojej przeszłości, przypomnienie sobie, kim Ty jesteś. Ty nie jesteś po prostu tym ciałem, tą nadwagą, czyli tym, tym nieudanym życiem, ty jesteś kimś o wiele większym i Twoim zadaniem jest sobie to przypomnieć w takich tutaj kilku minutach ciszy.
Drugim krokiem, którym robisz, to sobie przypominasz, przeżywasz swoje marzenia. To też może być wymagający krok, więc czekam Wasze opinie, jak Wam z nim poszło. Co ja mam na myśli, przypominasz swoje marzenia? Tak jak kiedyś przeżyłeś coś w przeszłości, coś na przykład wyjątkowego, jakieś super wakacje i zamykasz oczy i widzisz, jak idziesz po tej plaży, jak trzymasz swojego partnera za rękę, jak siedzisz w restauracji, jak pijesz jakiegoś smacznego drinka, czyli przeżywasz to, odczuwasz, pamiętasz, gdzie byłeś, gdzie stałaś, co dotykałeś, co widziałeś, co było na tobie ubrane. Przeżyłeś to. I twoim zadaniem będzie tak samo przeżyć swoją przyszłość. To, co Ty chcesz w tym życiu zobaczyć. Dosłownie na kilka minut możesz, jeżeli masz więcej czasu, możesz wykorzystać medytacje, które mam na kanale, żeby na przykład wyczyścić umysł, czyli pozbyć się tej trwogi, czy wejść w medytację spełnienia marzeń. Jeżeli masz więcej czasu, możesz siebie wprowadzić w taki stan, to będzie super. Natomiast jeżeli nie masz, jeżeli masz dosłownie trzy minuty wolnego czasu dziennie dla siebie, to co wtedy zrobisz? Wtedy jak już wyciszysz się, jak pooddychasz, jak poczujesz, że okej, głowa jest wolna, nie ma myśli, ja jestem tu i teraz, to jest fajnie, to jest błogo, to jest szczęście, czyli moment tu jest teraz, to jest zawsze szczęście, bo rozumiesz, że oddychasz, że dobrze się czujesz, że wszystko jest fajnie, to jest tu i teraz. Bo te problemy, które masz do rozwiązania, jeżeli tylko ich przywołujesz, od razu ten moment tu i teraz zabiera i od razu na jego miejsce stają problemy. I jak już się wyciszysz i jesteś w tym momencie, to Twoim zadaniem teraz będzie przypomnieć sobie swoją przyszłość. Czyli zobaczyć dosłownie w dwóch, trzech takich zdaniach, zobaczyć, że okej, ja jestem tu, ja robię tak, ja się tak zachowuję, ja to odczuwam, czyli przeżyć. Ważne jest, żeby to było jedno marzenie regularnie, czyli ten sam obrazek regularnie odtwarzany w Twojej głowie. Tak jak pamiętasz ten wyjątkowy moment na tych wakacjach, czy jakiś swój romantyczny moment z bliską osobą, przypominasz sobie ten sam moment w kółko i w kółko, tak samo wybierasz sobie taki moment ze swojej głowy. Jeżeli Ci ciężko jest, no bo wiesz, że okej, no Boże, chciałabym wszystko, nie wiem za co się wziąć. Ja też tak kiedyś miałam, bo chciałam i o tym, i o tym, i, i <laughs> słuchajcie, były bitwy myśli w głowie, która, które marzenie jest ważniejsze, czy sylwetka, czy praca, czy, czy kariera, czy tutaj podróże, czy pieniądze, czy coś tam. Od czego ja powinnam zacząć i no nie. I takie, wiecie, było takie skakanie. Siadasz i wybierasz jedno. Co na chwilę obecną najbardziej chcesz? Czego najbardziej pragniesz tu i teraz? Ja mam taką odpowiedź na takie pytanie, więc pytanie do Ciebie. Czego najbardziej teraz pragniesz? I z tego momentu, z, tego, z tej odpowiedzi, z tej pozycji wychodzisz i kreujesz to swoje marzenia w umyśle. Dla tych z Was, dla których jest ciężko sobie wyobrazić, no okej, co to znaczy przeżyć swoją przyszłość? Jak to ma wyglądać? Ja nie mam zielonego pojęcia, no, no chciałabym mieć lepszą pracę, ale, ale nie wiem co. To wtedy idziesz na kurs Odważ się Marzyć. Pierwsze dwa moduły masz za darmo. W drugim module, który jest, teraz jest Odważ się Marzyć dwa zero, więc jest nowa wersja, rozszerzona. Jestem zachwycona tym, jak przegrałam ten kurs. I W drugim darmowym module jest naprawdę tyle, ogrom wiedzy, ogrom wskazówek, co to znaczy rozpisujesz marzenia. I takie rozpisane marzenie, że Ty wiesz, jak to wygląda, jak wygląda Twoja praca, z kim Ty pracujesz, jak Ty się czujesz, jaka Ty jesteś, w jakim Ty jesteś miejscu, jakie jest Twoje wynagrodzenie z tej pracy i Ty widzisz dzień albo nawet taki moment z życia w, swojej, w życiu w swojej pracy, że Ty w tej pracy jesteś, na przykład prowadzisz prezentację, tu jest Twój zespół, on Ciebie słucha, że Ty jesteś tak ładnie ubrana i tutaj przychodzi prezes i mówi do Ciebie coś w stylu, że y, tutaj jest kierownik roku, menadżer roku i myśli o awansie i o jakichś bonusach i Ty czujesz, odczuwasz to szczęście. Widzisz tych ludzi, widzisz to otoczenie, to co tam się dzieje, jak Ty się z tym czujesz. To ma być to drugi, ten drugi etap, kiedy Ty przeżywasz dosłownie na parę minut. Nie trzeba robić tego przez godzinę, tylko na parę minut zamknąć oczy i tak jak z tymi wakacjami, czy z, tą, z tym jakimś przyjemnym wydarzeniem z Twojego życia, poczuć to, jak to będzie. Jak już masz ten krok za sobą, to wtedy trzecie pytanie, które sobie zadajesz codziennie, nawet po kilka razy dziennie, co ja chcę widzieć w swojej rzeczywistości. I jak ja po raz pierwszy zadałam sobie swoje pytanie, to tak mój umysł się trochę zatrzymał, no ale nie, nie, stój, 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 zobacz, jakie tutaj problemy, jaki tutaj bałagan. Ale stop. Co ja chcę widzieć w swojej rzeczywistości? No nie chcę, żeby, żeby, żeby nie było tego bałaganu. To nie jest to. Co ja chcę widzieć w swojej rzeczywistości? Moment, kiedy załapiesz to, że Ty nie chcesz, żeby nie było bałaganu, żeby, było, żeby nie było mało pieniędzy, żeby nie, nie była zła praca i tak dalej, tylko że Ty chcesz nową pracę, jaką Ty pracę chcesz. Ty chcesz zdrowie, jakie Ty to zdrowie chcesz. Ty nie chcesz, żeby nie było bolączek, żeby nie było tutaj tej nadwagi, żeby nie bolały plecy, czy, czy cokolwiek boli, tylko Ty chcesz, żeby, żebyś mogła i mógł sprawnie biegać, ćwiczyć, uprawiać jogę, czy, czy chodzić na siłownię, czy chodzić po schodach i się super czuć. Co Ty dokładnie chcesz? Zadajesz sobie to pytanie po kilka razy dziennie, co ja chcę widzieć w swojej rzeczywistości. I odpowiedzi zaczną przychodzić. Po tym pamiętaj, żeby robić jakieś działania, jakieś decyzje. I czwarty krok, dla mnie bardzo ważny krok, to Ty pozwalasz sobie. Czyli ja mówię do siebie, ja wybrałam to swoje marzenie, załóżmy, ym, mam sportową sylwetkę, nigdy nie miałam sportowej sylwetki, byłam szczupła, ale nigdy nie miałam sportowej sylwetki, mam sportową sylwetkę, jestem, z lekkością utrzymuję wagę pięćdziesiąt dwa kilogramy, strzelam, to jest moje marzenie. I ja piszę codziennie w notesie, możecie pisać codziennie w komentarzu, zrobić test na trzydzieści dni, zobaczycie, co się wydarzy. Ja pozwalam sobie mieć sportowe ciało i z lekkością utrzymywać wagę pięćdziesiąt dwa kilogramy. I ja sobie to piszę regularnie, codziennie, że ja sobie pozwalam na to. I to może dla niektórych z Was zabrzmieć tak dziwnie, tylko nie macie tych rzeczy w swoim życiu, które chcecie, dlatego że Wy sobie na nie nie pozwalacie. Co to znaczy pozwolić sobie na, na swoje marzenia? To znaczy, że Ja zdaję sobie sprawę, że ja zasługuję na to. Okej, ja rozumiem, ja powinnam wykonać pracę, jak najbardziej, ale ja sobie zdaję sprawę, że ja tak, ja mogę to mieć. Ja wpuszczam to do swojej świadomości, ja wpuszczam to do swojej myśli i ja sobie propisuję to codziennie, rozpisuję. Ja pozwalam sobie na taki związek, na takie pieniądze, na taką sylwetkę, na to, na tamto. Tylko pamiętaj, żeby w pierwszej kolejności wziąć jedno marzenie naraz, jedno marzenie do testowania. A więc Twoim zadaniem będzie w pierwszej kolejności codziennie, dosłownie na parę minut, wyciszyć się i czuć siebie tu i teraz, czyli odciąć się od przeszłości, od przyszłości, tylko być tu i teraz. Z tego momentu, kiedy Ty jesteś, Ty czujesz swoją moc, Ty czujesz, że możesz o wiele więcej, pozwalasz sobie na to o wiele więcej. W drugim kroku przeżywasz to swoją przyszłość, to swoje marzenia, to co mówiłam, ci co nie byli, koniecznie drugi moduł Odważ się Marzyć, link będziecie mieli w opisie. Przeżywasz to swoje marzenia, widzisz go, dotykasz, żyjesz w tym. Trzecim krokiem, po kilka razy zadajesz sobie pytanie, co ja chcę widzieć w swojej rzeczywistości odnośnie tego marzenia. Jeżeli mój przykład z tą sylwetką, no to okej, to ja widzę siebie, która pije zielone szejki, to ja widzę siebie, która je więcej warzyw, to ja widzę siebie, która <laughs> te, te wszystkie rzeczy, dla które warto żyć, czyli te ciastka, słodycze, desery, ja to jem w pierwszej połowie dnia. Ja to widzę, że ja tak się zachowuję, czyli co ja chcę widzieć w swojej rzeczywistości. I krok czwarty, propisujesz, rozpisujesz codziennie. Pozwalam sobie na to i na tamto. A teraz wyślij to wideo do osoby, która powinna to zobaczyć i niech się dzieje.